Takiej patelni jeszcze nie widziałam. Zaczynamy gotowanie. Nie mam na to czasu!
Dobra, czas pokazać, kto tu jest szefem.
10, 9, 8,
Oj, ta kompozycja jest ryzykowna.
To jest zdecydowany bottomik.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dość tego chaosu. Czas na nowy, podkręcony przepis. Pora na nowe kompozycje. Czas na set 16 TFT. A ty co ugotujesz? No, co?